Medytacja wewnętrznego uśmiechu. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Pozwól sobie na doświadczanie procesu naturalnego oddychania. Przy pełnym wdechu odnawiamy się. Przy wydechu pozbywamy się wszelkich napięć i tego, co jest nam już niepotrzebne. Podążaj za oddechem. Twoje ciało jest zrelaksowane. Skoncentruj się teraz na oczach i uśmiechnij się do nich. Uśmiechem przesyłasz im moc i radość istnienia. Twój wzrok odpoczywa. Wzrasta siła wyobraźni i wewnętrznego życia. Twoje oczy zaczynają świecić mądrością zrozumienia. Wdech, wydech.
Zacznij teraz oddychać do wnętrza Twojego mózgu. Napełniasz go harmonią i miłością. Z oddechem wzrasta poczucie prawdziwego celu, bezpośredniej wiedzy i intuicji. Z mózgu układem nerwowym przesyłasz spokój i szczęście do całego ciała. Uśmiechaj się i oddychaj. Skup się teraz na połączeniu między oczami, nosem i uszami. Uśmiechem otwierasz swoje zmysły na bogactwo wrażeń i odczuć. Pozwól relaksowi rozciągnąć się na całą twarz. Wdech, wydech. Teraz będziesz kierować uśmiech do swoich organów. Skoncentruj się na ustach. Przełknij ślinę i zobacz, jak wraz z nią twój uśmiechnięty oddech spływa przez cały układ pokarmowy. Dostarczasz sobie właściwego pokarmu fizycznego, emocjonalnego i duchowego.
Uśmiechaj się i oddychaj. Wyobraź sobie teraz, jak uśmiech przemieszcza się w dół szyi. Aktywujesz nim ośrodek mówienia i wyrażania siebie. Harmonizujesz tarczycę. Wzrasta Twoja autoekspresja. Uśmiechaj się i oddychaj do tego obszaru. Uśmiech płynie teraz do grasicy. Rośnie Twoja odporność fizyczna i duchowa. Stajesz się wolna, wolny od wpływów zewnętrznych. Wzrasta Twoje zaufanie do siły wyższej. Świadomie doświadczasz wielkiej jaźni. Uśmiechaj się i oddychaj do tego obszaru. A teraz prześlij uśmiech do serca. Zobacz, jak wypełnia je miłość, radość i współczucie.
W sercu, siedzibie duszy, czujesz moc wewnętrznego uśmiechu. Z każdym biciem serca płynie ona do wszystkich narządów ciała. Dociera do mięśni, kości i skóry. Uśmiechem wprawiasz siebie w optymalny ruch na wszystkich poziomach istnienia. Odnajdujesz stabilność i wsparcie. Przejawiasz zintegrowanie z całością natury. Uśmiechaj się i oddychaj. Teraz prześlij uśmiech do płuc. Poczuj, jak przenika on do najmniejszych pęcherzyków. Dzielność i odwaga jest Twoim udziałem. Wraz z każdym oddechem przenika Cię nowa chęć życia. Rośnie Twoja świadomość. Uśmiechaj się i oddychaj. Z płuc skieruj uśmiechnięty obraz do wątroby.
Lecznicza siła radości płynąca z serca i płuc przenika teraz do komórek wątroby. Siła ta pobudza wyobraźnię, chęć działania i przyjazne nastawienie do świata. Masz energię do kreacji rzeczywistości. Uśmiechaj się i oddychaj do tego obszaru. Teraz niech uśmiech obejmie śledzionę i trzustkę. Uśmiech zaprowadza tu harmonię. Otwartość i akceptacja stają się Twoim udziałem. Wdech, wydech. Następnie obejmij uśmiechem nerki i nadnercza. Uśmiech oczyszcza je i odświeża. Poczuj, jak wypełnia je łagodność, spokój i dzielność. Zaufanie i bezpieczeństwo przejawia się w Twoim życiu. Urzeczywistniasz w nim wszystko, co ważne jest dla duszy. Uśmiechaj się i oddychaj do tego obszaru.
Poprowadź dalej uśmiech do pęcherza moczowego. Czujesz się dobrze w swoim życiu. Radzisz sobie z potrzebami emocjonalnymi. Uśmiechaj się i oddychaj do tego obszaru. Teraz obejmij uśmiechem narządy płciowe. Łączysz tu harmonię z siłą wszelkiego życia, idei i kreacji. Całe twoje podbrzusze otwiera się i napełnia energią. Wdech, wydech. Skoncentruj się teraz na czubku głowy i uśmiechaj się. Zobacz, jak uśmiech powiększa się i obejmuje całe ciało. Wewnętrzny uśmiech obdarzył cię miłością. Dostarczył potężnej, uzdrawiającej energii i ochrony. Czujesz ciepło wewnętrzne i błogość. Promieniejesz spokojem i głębokim szczęściem.